Się ze mną do Warszawy na Muzeum Lego? Chyba tak. I do mojego brata. Musiałam wypić herbatę, bo spałam w szaliku i tak mnie gardło bolało. W moim pokoju jest tak duszno i teraz będę się ogarniać. W domu jest zimno. Cześć, kropka. Przywitaj się z widzami. W budzie swojej siedzisz. Niewiarygodne. Niewiarygodne, Muniusiu. Tak? Niewiarygodne. Sałateczkę. Bo wiedziała, żebym nie zdążyła. I bym nie miała pomysłu, co zjeść, więc zrobiłam. Zjem ją i będę się ogarniać. Zakładam kończą bluzkę, spodnie, no jeszcze skarpety i inne rzeczy. I zaraz będziemy się pakować. Widzowie, pytanie. Bo ja mam taki problem z włosami, że one, nie wiem, co się z nimi dzieje, umyję je takim szamponem, mam uczulenie. Co ja się zrobię na twarzy innym kosmetykiem? Mam uczulenie. Po prostu strasznie mam uczulenie. Muszę takie delikatne szampony, ale po nich też włosy są takie sobie. Użyłam olejku, który, nie wiem, ile on kosztuje. Mamy małą próbkę i dużo to kosztuje. I no są lepsze, ale coś mi brakuje do tych włosów. Coś jeszcze muszę, ale mam straszne uczulenie. Jak macie jakieś takie na włosy, żeby je odżywić dla osób, które mają uczulenie, to będziecie mogli pisać, stworzę shortsa, bo na vlogach wyłączam komentarze. I teraz na burzę. Nie. Co? Wieczorem wstawię albo jutro rano. Bo chciałam go teraz zakończyć, ale teraz go zakończyć? Nie wiem, zastanowię się. Może jak zobaczycie urywki. E? Co? Nie umiem się dzisiaj wysłowić. Kosmetyczkę. I teraz będziemy ogarniać rzeczy do środka. Jeżeli wam nie pokażę, bo nie chcę leków pokazywać. Wzięłam piżamę, ubrania na jutro. No jeszcze ładowarki wezmę i takie inne. Jeszcze godzinę muszę czekać, aż po mnie przyjedzie. Dobra.
Wiedzieliście, to my już byliśmy tam i wracamy. Pokazałam łapkę w dół, dlatego że się rozchorowałam tam. I teraz siedzę u brata, chora i z nimi na zakupy nie pojechałam. Szkoda. Nareszcie w domu. Dobra, widzowie, dogrywam, bo byłam na nocnej pomocy. Myślałam, że mam grypę, bo miałam objawy, że miałam 39,5 stopni gorączka. Tyle rzeczy brałam. Miałam bóle mięśni, ale okazało się, że mam anginę. I przez tydzień do szkoły nie będę chodzić i znów będę walczyć.